Witam was wszystkich w finale parkura. Chcieliście finał parkura, jak wyszedł i co zbudowaliśmy. Więc ja wam już to pokazuję. Tutaj mamy poziom easy. Łatwy. Um, tutaj tabliczkę welcome. Codziennie eventy o dwudziestej. O jeden milion dolarów. A mam osiemnaście. To osiemnaście dni jeszcze będzie prowadzony. Pistony. Na dźwignię, żeby ludzie już po czasie, czyli po pięciu minutach, czyli o dwudziestej pięć, nie wchodzili na parkour. Parkour jest nawet łatwy do przejścia. Tylko trzeba umieć oczywiście parkour. Mhm, dobra, widzicie? Bez żadnego potknięcia robię ten parkour. No, G G. sto osiemdziesiąt najłatwiejsza. Dobrze, oczywiście za pierwszym razem. Poziom medium. Medium, medium. Jak tam kto woli. E, tutaj wejście jest. A wszystkiego, żeby obserwować graczy. I się go robi. Stajesz na drabince. Trapdoor musi być zamknięty. Tak jak jest. Tutaj sobie skaczesz, tu skaczesz sobie. Ale nie wiem, czemu mi wszystko wychodzi za pierwszym razem. Doskoczyłem tu za pierwszym i wszystko. No, tu, hop. Tu można set home. Dobra, ukośnik, set home. Set home. Dobra. Dobra, skaczemy. S. Ale mi się udało skoczyć. Dobra. Bum, bum, bum. E, przepraszam was ogólnie, o przeszłam, za taką dużą przerwę w, ro, e, w nagrywaniu odcinków, ale O B S się zepsuł mi. Próbowałem nagrywać, ale coś nie szło mi. Nie wiem dlaczego. E, no i co? Filmy będą co dwa trzy dni, jak mi się będzie udawało. Streamy codziennie o trzynastej dwadzieścia e, na Twitchu Amusowl dwadzieścia jeden lub na tym kanale na YouTube. Donaty włączone dziesięć złotych jajko na łeb, pięć złotych włączam kamerkę na pięć minut, albo pięćdziesiąt złotych poliżę rzecz taką, jaką mi każesz do polizania. <laughs> Skin kolegi, budowany przez Damiana, którego każdy dobrze zna. No i co, to by było na tyle.
Dzisiejszego odcinka. Amu, able. Aha, e, to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia, no i cześć.